No, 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 no. Pyszne. No, no, no. Mam żeberka. Takie pyszne na grilla. Niam, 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 niam. Więc robimy klasyczną marynatę. A tu wiadomo, dużo musztardy, łyżeczka miodziku, to to przełamie, pięknie się skaramelizuje potem na grillu. Sól, peper, papryka słodka wędzona, czosneczek musi być. Dzisiaj grillujemy pod Tatrami, pięknie tu jest, więc trzeba zrobić kawał pięknego żarcia. Nie, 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 nie. Hehehe. Mam tu marynatę, mieszam ją, no i teraz żeberka. Będę robił po jednej kosteczce, to mi się fajnie zrobi, będzie fajnie do schrupania. I mierdam teraz to wszystko. Najprostsze na świecie. Do marynaty można dodać wszystkiego, co lubicie. Imbir, paprykę ostrą, chili. To ma wam smakować. Warto pamiętać, żeby dać trochę ostrego, kwaśnego, słodkiego, słonego. Wszystkie smaki i je pysznie. A jak się mięso marynuje, to powiem, że w środę 12 lipca gram w Częstochowie swój stand-up kulinarny i zapraszam. <laughs> A środa to wiadomo. <laughs> No i teraz klub programu, czyli żebereczka. Tak jak Adam dał Ewie, tak ja i dam wam. <laughs> Jedna kosteczka, żebereczko. I tak, ale to tak trzeba z pół godzinki pogrillować na takim średnim ogniu. To najgorsze, bo to trzeba kontrolować, często przekładać. Ale warto. Tu dałem jeszcze te pieczareczki, kolejne, bo lubię. A na deser wrzucę sobie jabłuszko. Można by nadać jakimiś gwoździkami, ale ja nie mam. Owoce grillowane są super. O, a najważniejsze jest to, patrzcie. Jaki soczysty soczek leci. Nim, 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 nim. Z żeberek trochę kapie tłuszczyk, więc ja to podniosę, bo to zaczyna tak płonąć. Ale żeby była temperatura taka sama, nie? Nie za gorąco, nie za zimno. Jak w domu. Tak, żeby cycki pod kordą, ale stopy na zewnątrz. Rozumiecie? No i po 25 minutkach mamy. Patrzcie. Mięciusie, słodziusie, pyszne, ale gorące. O, a tak wygląda jabłuszko z grilla. Patrzcie, jakie cudowny. To na deser. Jak ktoś będzie grzeczny.